Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj nagrywam z Fortnite'a, a jutro z Robloxa, bo no dzisiaj nagrywam Fortnite'a, ponieważ no fajnie by było też nagrać Fortnite'a. Fortnite'y będą często, będzie Fortnite. No i jak się wam spodoba, no to pamiętajcie o łapce. No i możecie jeszcze takiego fajnego subika kliknąć, taki no jest fajny subik, taki czerwony, żeby zmienił się na szare, no to i z dzwoneczkiem, jeśli będziecie chcieli wiedzieć, kiedy będą powiadomienia o moich filmikach. No to co, dzisiaj oczywiście mówię wam, że dzisiaj nagrywamy Fortnite, ale tylko z szarymi broniami. Nie mogę mieć ani zielonych. No oczywiście leczenie zaliczam, bo leczenie no muszę jakby mieć. Bez leczenia to... Ale będzie odcinek. Jeśli będziecie chcieli, zostawcie 5 łapek. 5... Nie, dobra. Daję wam nowy próg. 6 łapek w górę, to nagrywam odcinek z Fortnite'a. No i jeszcze nagrywam Fortnite'a może z kimś. Bez leczenia, tak, bardzo dobrze słyszeliście. Będę nagrywał bez leczenia. No to co, zaczynajmy rundę. No to co? Dobra, widzowie. Gdzie możemy polecieć? Jak mogę tylko szare bronie. Pojedźmy na ten domek, bo tam dużo jest szarych broni. No to nie będzie łatwy challenge, bo szare bronie. No leczenie mogę mieć, no. Tak jak mówiłem na początku odcinka. Leczenie mogę mieć, a... O kurde, lagi, no nie, tylko nie teraz. No ale... Boże, jak mnie zacina. Czekajcie, ja sobie muszę... O Boże, gdzie ja jestem? O Jezus, musiałam coś zrobić i... Czekaj, gdzie ja jestem? O, dobra, tu jestem, już się pogubiłem. Naprawdę, nie wiedziałam, co się dzieje. Nie wiedziałem, gdzie ja jestem. Trafiło mi się szczęście chyba, bo nikogo tu nie ma. Zielone nie mogę. O, dobra, już mam szare, to dobrze. Chociaż już jedną broń mam. Znaczy, no, że szare to niedobrze, że takie słabe, ale... No, lepsze to niż nie mieć w ogóle, bo jak muszę tak cały czas takiej broni, no to... To jest leczenie, to mogę.
Tego nie mogę. Dobrze, widzowie. Oczywiście. Jeszcze napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Fortnite. To mogę nagrywać Fortnite'a. No, różne gierki mogę nagrywać, bo ja mogę Robloxa, Minecraft. O, Minecrafta dawno nie nagrywałem. Jeśli chcecie oczywiście Bedwarsy jak kiedyś nagrać też, no to mogę. Mogę nagrać Bedwarsy. Bo Bedwarsów akurat dawno nie było. To jest leczenie, to mogę. Więcej mam leczenia niż... Nie, w sumie mam tyle samo leczenia, co broni. Dobra, widzowie. Muszę pozbierać trochę matsów. Matsu szare. To w sumie chyba idealnie. Nie, to nie będę. Dobra. Tak jak mówiłem, 6 łapek, no to Fortnite bez leczenia odcinek, a jak tego po prostu nie wbijecie, no to po prostu zwykły odcinek będzie, ale nie z tego. Tak jak mówiłem. Dobrze, no to jesteśmy na gasnących górach. Czy będzie tu... Przydałoby się, nie wiem, jakiś coś na daleko karabin szary. Dobra. Dobra, tutaj mam... Tego nie mogę, ale to mogę. Jezu, ile ja mam leczenia, no. Co jest? Nigdy tyle leczenia nie miałem, że chodzi mi o to, że aż tyle jakby, no. O, dobra, już. Już jest git, mam karabinek. A chciałem karabin? O, dobra. No to lecimy. O! Oho! To nie byłem ja. Dobra, nie ważne. Dobra, ważne, ważne. Jak ja zginę od razu, to będzie słabo. Naprawdę. O, co jest ten głupi ser?
No to jak już mówiłem w ogóle o serze, napiszcie, jaki ser wolicie. Wolicie ser z tymi, z dziurkami czy bez? Bo ja wolę bez dziurek ser. Bo jakoś mi nie smakuje z dziurkami ser. No tak nagle o serze, no ale <laughs> no jak zaczęliśmy temat o tym serze, no to napiszcie w komentarzu, a ja przeczytam te komentarze i zobaczymy, w jakim teamie jesteście. Czy team ser z dziurkami, czy bez. No i napiszcie, czy wam się spodobał ten odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie, że spodobał się czy coś. Nie! Czy ja go trafię sobie? Komu zatańczył? O nie. O, dostał. No mało. <gasps> To ja, ale fajna miejscówka, ty. Znałem ją, ale zapomniałem, gdzie ona jest. W sumie dobra, nie chcę O Jezus! Z góry ktoś! Myślałem, że tylko z dołu. Bo on obok mnie. Chodź tu, bambiku. Może nie aż tak, bambiku. Gdzie on jest? On spadł na dół? Nie. On jest gdzieś pod tym drewnem. A tamten drugi się wpycha. On tutaj jest. 27, 23, dead. Dobra. Drugi przyszedł. Chodź tu, kolego. Leży. Kurde, snajperka, nie mogę wziąć, najgorszy ból, bo ja uwielbiam widzę snajperki. No ale nie mogę wziąć. Dobra, 3 fragi, nie jest tak źle. Dobra, lecimy z tej miejscówki, bo już tu nic nie ma. Autem chyba nie podjadę. Da się tą górą podjechać tym autem? Ale zobaczę, czy to auto nie zatonęło, bo one było... One zatonęło. Ale chyba się dałoby przejść. Czy tutaj ktoś jest? Czy to ja się budowałam? Bo już nie, mnie to chyba nie było nawet. Już myślałam, że to typo, a to kura. Ej, dobra, mam 2T. <laughs> Dwie płyną jagody.
Nie wiem, co mi się dzieje z internetem. Ale dobra. Nie jest aż tak zły ten internet. Mógłby być gorszy. Czemu ja idę do strefy? Ja nie widzę, ja nie patrzę na mapę. Nie wiem, czemu tego nie robię. O. Dobra. Coś mi się pokazało na ekranie, przepraszam. O, dobra, wykrakałem. Nie gadaj, że to akurat zwykła jest. Nie wiem, co mi się dzieje z internetem. Dobra, może. Że przez to, że takie złe pogody są ostatnio. Może. Biorę, bo osłonę za tą, dobra. Wiem, że to mniej, ale szybciej będzie mnie wyleczyć. Wiecie, o co chodzi. Ja mam maksa. Jest czerwony, ale nie widzę takich lagów normalnie. Się tylko lekko opóźnia, no to nie wiem. Dziwne, ten net na początku jest czerwony, później żółty i kończy się. Co? 4, 0. Nie wiem, co się dzieje, dobra, nieważne. 4 kile, 19 osób pozostało. Jak ja wygram z szarymi broniami, to to będzie hit normalnie. Ty, nie gadaj, że nie ma żadnych medalionów. Piterka nie ma, no to... Nie no, nigdzie nie ma medalionów. Co? Czemu nie ma medalionów nigdzie? Okej, nie pytam. Czy się nagle medaliony niewidzialne zrobiły u mnie? Okej, uciekaczka! Ja mam uciekaczkę. Nie, nie mogę lepsze. Czy ja jestem jakiś... O, tu dalej wybucha! To wybucha? Nie. O, ale się tu pali, ale dymy. Dosłownie. No nie, straciłem HP. Ale co mi sami tam. Czy się może przestać palić? Tylko osłonę leczy to. Ale kogoś już nie. Przestała się palić. Chciałem to... Aha. Myślałem, że naboi mam. Ej, ja dopiero teraz zobaczyłem, że mam maksa naboi. Jezu, ile ja mam tych naboi. Cały czas mam te same bronie w ogóle.
Dobra, lecimy gdzieś. Ja cały czas jestem gdzieś w tych obrębie cały czas. O, medalion pierwszy! Pierwszy medalion, jaki widzę. On chyba był w strefie. Może połowa medalionów jest w strefie, ale co by tam robiły? Ja tam nie wiem już. Nie wtrącam się w życie medalionów. Ale szybko. On też miał słabe bronie. O dobra, miał fajną tą. Chciałam powiedzieć, ej, apteczka, właśnie, apteczka. Miałam tylko na osłonę, zapomniałam w ogóle o leczeniu. Bo to też mogę brać jakby apteczki. To też leczenie. Mam i całego kewa napełnionego i apteczkę. Dobre jest to, że no chłop... O kurde, już dwa... O dobra, już medaliony się zaczęły tutaj trochę zadomowić. Zadomowiły się tutaj już medaliony. Teraz przeładuję wszystkie bronie. Jak z nikim się nie bije, no wszystko. 9 osób. Oho. Biją się, ale to dwa medaliony, nie wiem, czy w sumie. Nie, takie lagi, nie. Nie, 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 nie. I ja mam czerwony, jak zobaczyłem, że mam czerwony, to czemu ja to zbieram? To już z przyzwyczajenia, bo nie mam co robić. 5 flagów, nie jest tak źle. Oj, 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 widzę już ich. To ja może ich tak ominę. Bo nie chcę. O kurde, medalion zginął. Dobra, to ja może sobie ominę tego medaliona. Może wyspę też ominę, bo ostatnio, jak oglądaliście odcinek z Fortnite'a oczywiście, bo ostatnio to był Roblox, ale no nie ten odcinek. Tam no z tymi niebieskimi broniami challenge, no to tam zginąłem, bo dostałem snajperką od wyspy i jeszcze później mnie dobił z bliska. Ja wyspę wolę trzymać się z daleka, bo jestem zbyt blisko jej. Znowu do gasnących gór, ja nie wiem, co dzisiaj się dzieje. Ciągnij mnie do tych gasnących gór ciągle. Ciągle.
Ja mam wszystko na maksa. Jeszcze 4, 5 medalionów by się przydało. Koronka, no i kurde, idealny ekwipunek normalnie, oprócz broni. Broni nie mam idealnych. Mam bardzo podobne... Jak ja znowu zginę na piątym miejscu. Challenge. A ja gram pary? Nie, ja gram sam. Co ja już myślałam, bo... Albo mi się... To jest reboot? Kolego! Chyba Nie, nie miał awka, bo się budował. Nie wiem co. Co on robił? Ojej, medaliony za blisko. To dużo tu się dzieje. Zaraz kurde dostanę headshota ze snajperki pewnie. Dobra. Piąte miejsce. Ważne, żeby nie zginąć znowu tak samo. Czyli na tym samym miejscu jakby, nie? Że chodzi mi o miejsce, że topka. O, już nie. Już na pewno nie zginę na... Tak jak... Nie, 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 nie. Ale to jest coś... Nie, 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 dobra. O, jest... O, idealna strefa. Fajnie, fajnie. Fortnite w końcu mi daje strefy, nie muszę uciekać. Jak zawsze. Nie rozumiem. Z niebieskimi broniami poszło mi gorzej, a teraz mam szare i lepiej mi idzie. Tego trochę nie rozumiem. Zostałam sam z dwoma typami. Jak ja wygram z szarymi broniami, to to będzie cud. Medalion tam zginął. O, jestem z medalionem. O Boziu, Boziu. I ja wiem nawet jak. Ej, ja wiem, gdzie mogę pójść. Na high... Ej, tutaj jest pełno high... O, typek. Typka mogę zatrudnić. On ma lepsze bronie ode mnie. Bo on nie ma zwykłych, czyli mogę mieć ten. No i mam typeczka, czyli tak naprawdę... No. Mam high grounda i typa. Biją się, czyli jak zaraz chyba ktoś zginie. Albo strzela on, żeby się bić. Brat niczego się nie boi. Ja zaraz snajpę tu dostanę, może ja tak zrobię, o. O tak, tak i tak. O, on robi te. On pokazuje, gdzie mogą być typy. Jakby taką... Chodź, kolego. On pokazuje ten.
No, robi skanowanie jakby. O, wyspa... Nie. Ktoś poszedł riftem. Ja wiem chyba kto... O kurde, strefa. Czy ja zostawiłem gdzieś motor? Gdzie mój motor? Czy ja tam go... Nie, nie miałem tam motoru. Nie wiem, gdzie jest motor. Dobra, nie pytam. Ta strefa. Już ten medalion tam jest! A, on pewnie chyba wziął kartę se. Nie. Czemu to są... Jezu, jak daleko ktoś był z tą kartą. Czemu on... Ja, dobra, nie rozumiem. Ale to pełno jest high groundów, jakby... Ale się trafiło. Zostałem... Tu dwóch typów jest. A ja nie wiem skąd. Gdzie on... Wiem, gdzie jest jeden, bo ma medalion, nie? On jest właśnie gdzieś tam. O, strzela się. Jezus! Zawał. Po prostu zawał. O, po prostu... Nie no, najlepsze miejsce. Nie no. Nie zginę. Czuję się, jakbym był, kurde, na Monteverest. No nie no, musiałem stracić te 5 życia. Musiałem! Dobra, już się uleczę tą apteczką, bo nie mam niczego innego. Już te 5 życia. A ja wiem, gdzie jest ten medalion. O, ale się przeniósł. Brat się przeteleportował. On jest tam. O Jezus! Oj, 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 oj! Czemu ja się... Aha, ja nie uleczyłem się. Sam tam z medalionem, który na mnie leci. On już tu jest! Yo, kolego! Ty masz legendarne bronie, ja mam tylko szare. To nie jest fair play. O, brat, mój ziomek! Zabiłeś mi przyjaciela. To był mój jedyny przyjaciel. Ale dostał? 23?
Nie, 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 nie. No nie. Mityczna broń. A ja kurde. Czemu on wyrzucił koronę? Ja pytam. A on chyba wyszedł od razu. Miejsce drugie ze zwykłymi broniami. To nie tak źle. 6 fragów. Okej. 7 km przebiegłem. Okej, 269 obrażeń. Trafienie w głowę jakoś trafiłem? Chyba ta, bo nie. Dobra. Tak, trafiłem. Raz. No to ta runda była niezła. Nie była taka słaba. No, drugie miejsce. No, nie spodziewałem się ze zwykłymi broniami, tak szczerze. Drugie miejsce ze zwykłymi broniami. Myślałem, że będzie 20 albo 30, no bo zwykłe bronie. W ogóle dodali dzisiaj, widzowie, Jack Skeleton do sklepu. Jeśli ktoś ma fałdolce i lubi taki skin, no to polecam. Albo sanie, bo sanie są też bardzo fajne, mi się podobają, ale ja jestem spokojny. No. No, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie suba, lajka. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie właśnie tą łapeczkę jeszcze w górę. Nie w dół, w górę. Oczywiście, przypominam. No chyba, że wam się nie spodoba, no to będzie słabo trochę, ale... No co mogę jeszcze powiedzieć? No dobra, no to... Na razie! Pa, pa!